No, ja na przykład jem dużo miodu. A no i oczywiście tranem zawsze na jesieni. No i nie przeziębiam się, ja i nie szczepię się.
Rano zawsze wstaję, biegam, biorę y, witaminy ogółem. No, zdrowo się odżywiam i dbam o siebie.
Kupuję te wszystkie witaminy i tak dalej, rutynę, no i przede wszystkim dużo owoców. Dużo cytrusów mamy w zimie, więc trzeba je jeść.
Zestawy witamin, no i nie mam problemu.
Jeżeli się dobrze odżywiamy, to zawsze mamy dobre zdrowie.
Śpię dłużej. Nie chodzę do szkoły, wagaruję, uciekam z pracy, nic nie robię.
Piję cytrynkę, ciepło się ubieram.
No przede wszystkim jakieś naturalne witaminy. Nie wiem, warzywa, owoce, czosnek, takie kuracje, że tak powiem, naturalne.
Jakieś witaminy by się przydało brać. Coś na wzmocnienie, jakiś tran albo jakieś no, suplementy diety pewnie.